Witajcie! Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony klasom oraz obiektom. A to oznacza, że dzisiejszy odcinek będzie wstępem do programowania obiektowego. Do tej pory wszystkie materiały kursu Java dla testera opierały się na programowaniu proceduralnym, sekwencyjnym. Natomiast dzisiaj, jak już wspomniałem, poznamy nieco bliżej paradygmat programowania obiektowego, który jest obecnie najpopularniejszym, rozpowszechnionym paradygmatem programowania. Zrozumienie samej istoty programowania obiektowego jest bardzo ważne. Dlaczego? No bo Java jest językiem w pełni obiektowym. To oznacza, że aby efektywnie programować w języku Java, trzeba znać techniki obiektowe, trzeba poznać ten paradygmat programowania obiektowego. Podstawowymi elementami paradygmatu programowania obiektowego są klasy oraz obiekty. I dzisiaj o nich właśnie sobie pomówimy. Dobrze, a więc od początku. Czym w ogóle jest klasa? Klasa to tak naprawdę pewnego rodzaju szablon, z którego tworzymy obiekty. Pewną dobrze obrazującą analogią, pokazującą, czym są klasy i obiekty, jest analogia foremek do piasku, którymi bawią się dzieci w piaskownicy. Otóż klasa to właśnie te foremki do piasku, a obiekty to same babki z piasku. Może teraz to nie jest aż tak dobrze zrozumiane przez Was, natomiast myślę, że z końcem tego odcinka wszystko się rozjaśni i będziemy mieli właściwy obraz sytuacji. Klasy w Javie są bardzo istotne. Wystarczy wspomnieć tylko to, co już mówiliśmy na poprzednich kartach kursu, że wszystko, co piszemy, czyli cały kod, który piszemy w Javie, znajduje się w jakiejś klasie, a więc klasa jest zupełnie podstawową strukturą języka Java. A czym są wspomniane wcześniej obiekty? Otóż obiekt to naturalna reprezentacja klasy. Każdy program obiektowy składa się z wielu obiektów. Każdy obiekt udostępnia pewien zestaw funkcji, a sama ich implementacja pozostaje w obiekcie ukryta. Wyróżniamy trzy podstawowe cechy obiektów. Pierwsza cecha – zachowanie obiektu, czyli co można z obiektem zrobić oraz jakie metody, funkcje można wywołać za pomocą tego obiektu. Druga cecha to stan obiektu, czyli to, w jaki sposób obiekt reaguje w odpowiedzi na wywołane na jego rzecz metody. Oraz trzecia cecha obiektu, tożsamość obiektu, czyli jak odróżnić obiekt od innych obiektów, które mogą posiadać te same zachowania czy stany. Oczywiście samo zachowanie obiektu definiują metody, które można wywołać na tym obiekcie. Musimy wiedzieć, że każdy obiekt przechowuje pewne informacje o tym, jak aktualnie wygląda, czyli tak naprawdę w jakim stanie ten obiekt się znajduje. Zmiana stanu obiektu musi być spowodowana wywołaniem określonej metody.
Dobrze, myślę, że na początek wystarczy tyle tej suchej teorii. Teraz przejdziemy do kodu, w którym to przedstawię przykładową klasę o nazwie samochód. Na samym początku zaznaczę, że projektując klasę należy myśleć o obiektach, które będą tworzone na podstawie tej klasy. Od takiego założenia trzeba wyjść z samego początku. Kolejną podstawową rzeczą jest to, że musimy zadbać o dwa główne elementy. Tak więc musimy zadbać o informacje, które będzie znał obiekt oraz o czynności, które będzie wykonywał obiekt. Wspomniane informacje, jakie obiekt ma o sobie, nazywamy składowymi. Natomiast czynności, jakie obiekt może wykonywać, są nazywane metodami. I patrząc na przykład naszej klasy, składowymi w naszej klasie, czyli informacjami, jakie obiekt posiada o sobie, są dokładnie te składowe, a więc zmienna łańcuchowa kolor, marka oraz zmienna o typie integer, czyli zmienna liczbowa, waga, kilogramy. A więc na tym etapie już wiemy, że obiekt samochód będzie posiadał takie informacje jak kolor, marka oraz waga tego samochodu. Natomiast metodami, czyli czynnościami, jakie dany obiekt stworzony na podstawie tej klasy będzie mógł wykonywać, są odpowiednio metody włącz silnik oraz wyłącz silnik. Czyli zapamiętajmy, że projektując klasę należy określić, jakie informacje na swój temat obiekt może znać oraz jakie metody będzie mógł wykonywać obiekt, między innymi w oparciu o składowe obiektu. Często na tym etapie może padać pytanie, jaka jest różnica w takim razie między klasą a obiektem? No bo trzeba przyznać, że na tym etapie te różnice mogą nam się zacierać. Jednak odpowiedź jest bardzo prosta. Klasa nie jest obiektem, jednak służy do jego tworzenia. Klasa tak naprawdę jest pewną foremką, można powiedzieć matrycą służącą do tworzenia obiektów. Trzeba tutaj zaznaczyć, że każdy obiekt utworzony na podstawie danej klasy może mieć unikalne wartości składowych, czyli na przykład możemy stworzyć na podstawie klasy samochód wiele samochodów, z których każdy może mieć przecież inną markę, inny kolor czy inną wagę w naszym przypadku. Dobrze, aby jeszcze w sposób lepszy zobrazować różnicę między klasą a obiektem, to pokażę teraz, jak na podstawie stworzonej klasy samochód utworzyć obiekt. Myślę, że jak wtedy to porównamy, to będziemy mieć już pełną jasność tego, czym jest klasa, do czego klasa służy, a czym jest obiekt i do czego wykorzystujemy obiekty. Dobrze, zatem przechodząc do kodu, ja teraz wypiszę kilka składowych naszej klasy, a będą nimi zmienne typu string, czyli zmienna kolor, marka oraz model oraz zmienna liczbowa całkowita, waga wyrażona w kilogramach. Czyli już na tej podstawie wiemy, że obiekt stworzony na podstawie tej klasy, czyli samochód, będzie przechowywał informacje na temat koloru, marki, modelu oraz wagi. Dobrze, składowe mamy za sobą. Teraz przejdziemy do metod, czyli do czynności, jakie dany obiekt stworzony na podstawie właśnie tej klasy będzie mógł wykonywać. Ja przeklejam tutaj dwie metody. Będzie to metoda o nazwie tankuj oraz metoda zmień opony. Jak widzimy, obie metody po prostu wypisują na konsoli pewne informacje, korzystając między innymi ze zmiennych, czyli ze składowych, chociażby marka czy model. Tak więc mamy w ten oto sposób stworzony pewien szkielet klasy. Tak może wyglądać przykładowa klasa samochód. Klasa samochód może mieć jeszcze między innymi konstruktor, ale o konstruktorach będziemy mówić kolejnym razem. Dobrze, tak więc klasę samochód mamy gotową. Teraz w końcu musimy wykorzystać tą klasę, czyli stworzyć obiekty na podstawie tej klasy. Zatem stworzyć samochody w naszym przypadku. Przechodzimy zatem do klasy main. Tą klasę już dobrze znamy, mamy tutaj funkcję statyczną main. Zatem do pracy. Rozpoczynamy od tworzenia obiektu samochód. A więc tworzymy obiekt samochód. Jak widzimy, podświetla nam się klasa samochód, która jest w pakiecie com kropka company, więc dokładnie o to nam chodzi. I stwórzmy samochód, który będzie reprezentował jakiś samochód, e, limuzynę. Dobrze, stwórzmy sobie jeszcze dwa jakieś samochody, czyli kolejny samochód. Znowu deklarujemy, że będzie to klasa samochód. Stwórzmy tym razem jakiś samochód sportowy, jakiś coupé. Oraz jeszcze jeden samochód. Powiedzmy, tym razem będzie to jakiś S U V. Dobrze. I teraz najważniejsza część, czyli w tej chwili będziemy tworzyć ten obiekt samochód, a więc stworzymy sobie trzy obiekty samochód. Pierwsze limuzyna, więc piszemy nazwę tego obiektu, równa się i teraz bardzo ważne słowo kluczowe new, to właśnie za pomocą tego słowa kluczowego tworzony jest obiekt. I ten obiekt tworzymy, jak już wiemy, w oparciu o klasę samochód. I w ten sposób stworzymy jeszcze dwa pozostałe, czyli coupé, słówko new, samochód i tak samo robimy z S U V-em. Dobrze, w tej chwili mamy stworzone trzy obiekty, no ale są to tak naprawdę obiekty puste, nie mamy tutaj nic zrobionego. Dlatego teraz na przykład do samochodu limuzyna ustawmy sobie kolor tego samochodu na przykład na czarny, a więc słówko limuzyna, kropka. I tu już jak widzimy ładnie nam się podstawiają składowe tego obiektu, które możemy wykorzystać, a więc kolor równa się i przypisujemy jak do zwykłej zmiennej na przykład kolor czarny. I jedziemy dalej. Limuzyna, przypiszmy, przypiszmy markę, powiedzmy, że będzie to Mercedes. Następnie możemy sobie ustawić jeszcze model.
Powiedzmy, że będzie to model C L A. I ustawmy jeszcze od razu wagę. Powiedzmy, że waży trzy tony. Pamiętajmy, że to już jest zmienna liczbowa typu całkowitego, a więc bez cudzysłowiu. Dobrze. I od razu może zróbmy sobie w ten sam sposób trzy pozostałe obiekty, opiszmy, czyli będziemy kopiować to i tutaj zmieniać z limuzyny na coupé. I tutaj powiedzmy, że samochód coupé będzie koloru białego. Będzie to Audi, na przykład A cztery i powiedzmy, że waży troszkę mniej, dwie i pół tony. I tak samo dla suwa. Powiedzmy, że będzie on czerwony. Będzie to Kia, model Sorento i powiedzmy, że waży trzysta. A więc w ten oto sposób ustawiliśmy składowe obiektów limuzyna, coupé oraz S U V. Czyli tak naprawdę daliśmy wygląd tym samochodom, czyli mamy pewne informacje o tym samochodzie. A teraz możemy również coś zrobić z tym samochodem, czyli cofając się do klasy samochód jeszcze raz, pamiętamy, że stworzyliśmy dwie metody. Są to metody, które po prostu nie zwracają żadnej wartości, czyli mają wartość void i po prostu wypisują na konsoli informacje, czyli jaki samochód tankuje i jaki to jest model. W przypadku metody tankuj oraz w przypadku zmień opony informacja, w którym samochodzie, w jakiej marce, w jakim modelu zmieniamy opony. Zatem powiedzmy, że chcemy zatankować sobie limuzynę, a więc limuzyna, kropeczka i od razu nam się podświetla, podświetlają dwie metody, tankuj, czyli w, czyli w tym momencie zatankowaliśmy limuzynę i powiedzmy, że chcemy zmienić jeszcze opony dla suwa. Zrobimy to właśnie w ten sposób. I teraz uruchommy program i zobaczmy. Zatem nasze metody zadziałały na tym obiekcie poprawnie, czyli wypisaliśmy odpowiednie informacje, czyli tak naprawdę dzięki tej metodzie zatankowaliśmy samochód Mercedes model C L A oraz zmieniliśmy opony w samochodzie Kia w modelu Sorento. Oczywiście te metody są bardzo proste, wypisują tylko informacje na konsoli, ale tak naprawdę moglibyśmy tutaj zastosować jakąś logikę, czyli w przypadku na przykład tankowania napisalibyśmy jakąś logikę, która na przykład zwiększa poziom paliwa w samochodzie, czyli tankuje samochód. Na tej lekcji myślę, że to wszystko. Myślę, że już teraz wiemy, czym jest klasa, wiemy, czym są obiekty, jaka jest różnica między klasą a obiektem oraz jak budować obiekty na podstawie określonej klasy. Wiemy też, jak te obiekty opisywać, czyli jak tworzyć do nich składowe, jak przypisywać pewne wartości z tych składowych. Wiemy również, jak działają metody Wiemy, jak operować metodami na obiektach i na tę chwilę myślę, że to wystarczy. Na kolejnej lekcji poznamy jeszcze jedną rzecz, która jest ważna w przypadku właśnie klas i obiektów, czyli konstruktory. Zatem już teraz zachęcam do obejrzenia kolejnego materiału.